Cześć, jestem VanDal i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Słuchajcie, mega się cieszę, bo jestem na dworzu, mogę nagrać wstęp na dworzu, jest cieplutko. Ale słuchajcie, nieważne, dzisiaj nagrywamy pranka na mamie, że zostałem wyrzucony ze szkoły. A jak wiecie, wyrzucenie ze szkoły z technikum to nie jest nic dobrego, bo mogą was potem nie przyjąć, a zależy na jakim byliście profilu i tak dalej, i tak dalej. Napiszcie w komentarzu dwór albo dworek, nie wiem, pole, zależy jak mówicie. A przypnę wam serduszko. Czemu dwór? Bo jest tak ładnie, że się tak jaram, jest tak cieplutko, nie mogę się doczekać, aż znowu będziemy tam nagrywać z basenem i ze wszystkim innym. Mam plan, żeby zrobić to tak, że teraz jestem na dworzu i to nagrywam. Potem ustawię kamerę, bo mamy jeszcze nie ma, ale muszę korzystać z tej pogody. No i wiecie, no i po prostu zacznę gadać, że coś tam odwaliłem z jakimś kolegą, coś zrobiliśmy niedobrego i chcą nas wyrzucić ze szkoły. Pani powiedziała, że na dziewięćdziesiąt procent zostaniemy wyrzuceni i że mama ma mieć rozmowę i nie dzwoniła telefonem, bo po prostu powiedziała, żebyśmy sami przekazali i coś tam, coś tam. A tutaj jeszcze, kochani, macie piątkę ostatnich subskrybentów. Jeżeli chcecie się tu znaleźć, subskrybujcie tam na dole w czerwony przycisk, bo dobijamy pięćset tysięcy subskrypcji. A na pięćset tysięcy fioletowe włosy, w ogóle muszę iść do fryzjera. No dzisiaj mi pozytywnie odbija chyba przez tą pogodę, ale zaraz będziemy się już widzieć w środku, jak będę ustawiał kamerę, robił wszystko. Nie będę wam już przedłużał, widzimy się zaraz. Dobra, kochani, ja już jestem w pokoju i rozkminiałem, co bym mógł powiedzieć mamie. Wiecie, coś takiego, żeby uwierzyła po prostu, żeby to nie było wyjęte z kapelusza, że nie wiadomo co to jest i wiecie, tylko że, bo generalnie ja za grzeczny nie jestem i trochę uwag się ma, ale wy bądźcie grzeczni. No i wymyśliłem, że kolega przyniósł petardę dymną i że wrzucił ją do kosza, ja zasłoniłem kosz i ją odpaliłem, jakby zasłoniłem na kamerze, no nie? I że cała szkoła jakby była w dymie i tak dalej, i tak dalej. E, więc no myślę, że może uwierzyć i powiem, że jest rozmowa jutro z pedagog, z psychologiem, z dyrektorką, z wicedyrektorką i z wychowawczynią klasy, więc myślę, że plan mamy dobry, tylko teraz dobrze to zagrać i robimy to! Robimy to, tak o, normalnie. I... Ale głupi jestem. Ale pozytywnie. Wy też bądźcie głupi, ale tylko pozytywnie i tylko czasami, a nie, wie, no wiecie, w granicach dobrego smaku. Słuchajcie, mamy godzinę szesnastą dziewiętnaście, ja już rozstawiłem kamerę w sumie tu, gdzie zazwyczaj, tylko jest ona jakby bardziej przesunięta, wy tego nie zobaczycie, ale teraz czekamy na mamę, z tego co wiem, to ma być tak koło szesnastej trzydzieści, czterdzieści, coś takiego, więc czekamy, chociaż z moją mamą to jest tak, że mówi, że będzie o szesnastej trzydzieści, a może być o siedemnastej trzydzieści, więc nie wiem, ale kamera jest ustawiona i jedyne co, to zostało mi poczekać. Trzymajcie kciuki, widzowie, żeby to się udało, bo ja liczę, że się uda, dawno nie było pranków, więc może mama się nie będzie domyślać. Ja mam nadzieję też, że nie wypadłem z, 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 z wprawy, bo, bo wiecie, ostatnio same filmy z Nikolą było i chcieliście nagrać z mamą, z Blanką i, i ja tak mówię, dobra, to nagram z mamą i z Blanką. I czego się nie robi dla was, zostawcie łapkę w górę, dwadzieścia tysięcy i pokazuję wam mój samochód, także wiecie co robić. Dobra, siema widzowie, zdjąłem kamerę, bo siedzę cały czas w oknie i czekam tak dyskretnie na mamę, aż przyjedzie już, czekajcie, jest już dokładnie szesnasta czterdzieści trzy, także tak jak mówiłem, mama się spóźniła i wypatruję, jak coś będzie jechać, to się do was odezwę i widzimy się zaraz. Ej, dobra widzowie, minęło, nie wiem, z dziesięć minut, może niecałe, siedziałem cały czas, patrzyłem na telefonie. Dobra, muszę ustawiać kamerę, muszę ustawiać kamerę, bo jak mama tu wiedzie i nie zdążę. Dobra, dobra, muszę się chować, bo zobaczy mnie przez to okno. Widzimy się zaraz. Troszkę się zestresowałem, nie powiem, bo mogła mnie zobaczyć przez to okno, ale pewnie pomyślałaby, że stoję czy coś robię. Dobra, lecę ustawiać kamerę, bo pewnie za jakieś dwie trzy minuty wejdzie do domu. I czas na pranka! Trzymajcie kciuki! Dobra, kamera ustawiona. Mama chyba już wysiadła z Volva, szesnasta pięćdziesiąt trzy jest, także jak mówiłem, wtedy dziesięć minut. Ja, dobra, ja już się nie odzywam, bo może tu zaraz wejść. Po prostu sobie pochodzę.
Siema.
Jo. Mamo! Mówiłem ci, że cię kocham? Czy ci nie mówiłem, że cię kocham?
Często.
Często, gęsto?
Powiedz mi,
Co?
dlaczego jest samochód taki brudny?
Samochód?
Tak.
Bo uciekałem ze szkoły.
Nie, nie będziesz, nie będziesz już jeździł tym samochodem.
Ale uciekałem, no to się pojedzie na myjnie, no przecież normalne ze samochód, yy, wiesz, jak się yy, użytkuje, to i on się użytkuje i się brudzi od razu. Cześć mamusiu, cześć. Wiesz, jak ja cię kocham bardzo, kocham cię mamusiu bardzo, bardzo, bardzo.
No, ja cię też tak.
Zawiozłaś kugę?
Tak.
Nową? Cieszysz się? Też się cieszę z twojego szczęścia, ale będziesz miała jeden powód więcej do... Będziesz miała jeden powód więcej do nieszczęścia, ale mam nadzieję, że to, że masz nowy samochód, to wiesz, będzie jakaś yy, tutaj przepustka do tego, żebyś była mniej szczęśliwa od tego, co ci zaraz powiem.
Co mi chcesz powiedzieć?
Co to za kinder ten jajko?
No, musi kupiłam.
Nie no, pierw wiesz, pogadajmy normalnie, żeby, żeby wiesz, nie będziemy zaczynać od razu, żebyś, wiesz, żebyś sobie nie psuła dnia.
O. Wezmę wodę sobie wezmę, bo mi się pić.
Żebyś sobie nie psuła dnia od razu. Mamusiu, schudłaś coś, bo taka, taka szczuplejsza jesteś, coś ten.
O, mądry jesteś. Jak w szkole?
Schudłaś coś?
Co?
Schudłaś coś?
No, z kości na ości.
Coś się
<laughs> A co ty tak nie siedzisz swoim tym?
No bo jest sprawa.
Ojejku, zmęczona jestem.
Jest zła sprawa.
O co ci?
Jest bardzo zła sprawa.
Jak?
No, jest zła sprawa.
Czyli?
No bo jest bardzo zła sprawa.
Weź, bo nic nie posprzątałeś tej chałupy.
No bo nie miałem czasu. Yy. Lipa jest.
No mów, bo bo zmęczona jestem, muszę jeszcze
Mm.
Dlaczego nic nie posprzątałeś w tym domu, no?
No bo nie miałem czasu.
Nie podkurzałeś nic.
Też niedawno.
To co robiłeś?
No musiałem zostać w szkole dłużej.
No.
Na rozmowie. Yy.
Na jakiej rozmowie? Co znowu w szkole się stało? Człowieku, non stop coś się dzieje. Jak nie uwaga, to uwaga za uwagę.
Dobra, ale uwagi to tam kij, uwagi to tam kij, bo to za korzystanie z telefonu i takie to tam wiesz.
No.
No bo...
Ale brudny ten stół.
No bo miałeś umyć, no, no co no, no mów.
No bo, no bo dobra, no bo ten, bo...
Ale ja nic nie widziałam w dzienniku żadnej uwagi.
No bo pani kazała cię osobiście poinformować i jutro musisz przyjść do szkoły.
No właśnie dzwoniła do mnie pani, nie mogłam odebrać, co się stało?
Dzwoniła?
No.
To mi powiedziała, że nie będzie dzwonić i że, ten, że mam, i że mam osobiście powiedzieć z małpą.
Dzwoniła. Nie, dzwoniła pani, ale ja nie mogłam.
No jak zwykle duo y, Mikołaj i małpa. Jak zwykle.
Co znowu zrobiliście?
No, ktoś przyniósł petardy dymne do szkoły i stwierdziliśmy, że se wrzucimy do kosza i myśleliśmy, że wiesz, to jakiś mały dymek z tego będzie. A to, a to tak, na cały korytarz, no nie, kosz spalony, podłoga przypalona, taka ten, taka ten. No i co? I od razu do pedagog nas wzięli, nie?
A kto to zrobił?
No ja zasłoniłem kamerę, stanąłem przy koszu i małpa odpalił i rzucił i ja zasłoniłem kamerę. No i ten, i od razu chcieli w ogóle straż pożarną wzywać. To całe szczęście, że nie wezwali, bo to koszta by były. Że chcą zgłosić, zgłosić to w ogóle na policję chcą i że na dziewięćdziesiąt pięć procent powiedział, że zostanie wyrzuceni ze szkoły, że nie wie, co by się musiało stać, że, że nie wie, co by musiało się stać, żebyśmy w ogóle zostali w szkole i żeby ktokolwiek to zrozumiał, bo to nie jest zachowanie, które oni będą tolerować i że coś tam uwagi i tak dalej, to wiadomo, każdemu się zdarza, ale
No zachowanie piękne. Co? Z, że ze szkoły jesteście wyrzuceni? Że jesteś wyrzucony ze szkoły?
no, no tak powiedziała, że na dziewięćdziesiąt.
A ty to tak mówisz tak o...
No a jak ci mam mówić? No ja nie wiem.
Tłumaczysz spokojnie, ty ze szkoły chcą cię człowieku wyrzucić. No mądry ty jesteś?
No ale to powiedziała, że...
Petardy, kosz do... Lecz się, ty!
Ale to powiedziała, że tak, nie wiem, no na dziewięćdziesiąt.
A ty jak zwykle musiałeś być tam, tak? Przy tej akcji.
Ejku, no ale...
No a co ale, ale, człowieku?
Na dziewięćdziesiąt pięć procent powiedziała, że...
No dziewięćdziesiąt pięć procent, szkoda, że kuźwa nie na sto. No i ty spokojnie tak mówisz?
No bo, ale no nie wiem, powiedziała, że nie wie, co by się musiało stać i powiedziała, że będzie wszystko wiedzieć.
No ale ty jesteś nie do...
Ale słuchaj, słuchaj, mają radę pedag...
robiony jakiś. Słuchaj, mają radę.
Ma, mają radę pedagogiczną, yy, piątek, czy, piątek mają, czyli no jutro, bo dzisiaj czwartek.
Ja mam ciebie słuchać, to ty mnie masz słuchać. No ale ty jesteś jakiś nienormalny, ty spokojnie mówisz, wyrzucić, chcą mnie wyrzucić, wyrzucili, czy chcą mnie wyrzucić ze szkoły.
No bo radę mają, no bo chcę ci powiedzieć, chcę ci powiedzieć!
Musisz teraz wszystko zrobić, żeby cię nie wyrzucili ze szkoły, rozumiesz to?
Słuchaj, dlatego chcę ci powiedzieć!
Twoją, twoim obowiązkiem jest nie przerywaj mi, jeżeli ktoś mówi, to ktoś słucha.
Chcę ci powiedzieć, daj mi, daj mi po, ale daj mi do końca powiedzieć, bo nie wiesz wszystkiego, bo nie, bo nie wiesz wszystkiego, ale nie wiesz wszystkiego i już podnosisz głos.
Nie, bo ty płynną płytą mówisz, yy, tak, bo to zrobiliśmy. I spokojnie mi mówisz, że ciebie chcą ze szkoły wyrzucić.
I chcą nam przeszukiwać plecaki jeszcze, bo, bo przez te petardy, przez te petardy.
No i bardzo dobrze, niech was przeszukują. Wszystko wam mogą przeszukać. No i bardzo dobrze.
No i nie wiadomo, czy zostaniemy w szkole, a drugiej u nas nie ma takiej szkoły z kierunkiem takim.
No ale przecież to jest pewne. Ja nie wiem, jakim trzeba być człowiekiem, żeby y, tak dobro...
U sprytnym?
Y, taką sytuację stworzyć, że ze szkoły chcą was wywalić. Ty młody, zdajesz sobie sprawę z tego, co wy zrobiliście? I kto was przyjmie dalej do szkoły?
No nie wiem, może...
Nie wiem, jak to zrobisz.
Ale słuchaj, może...
Ja za ciebie oczami nie będę...
Słuchaj! Ale może będzie jeszcze tak, ale daj mi powiedzieć.
Ja mówię. Ja mówię, ja za oczami za ciebie nie będę świeciła. I ja nie pójdę na żadną rozmowę, tylko pójdzie tata.
Ups, przypał. No weź idź ty.
Nigdzie nie pój...
Idź ty, bo jak pójdzie tata, to będzie przypał jeszcze większy.
Nigdzie... Ale ja ci nie będę broniła, człowieku, daj mi spokój. Ja już... Ty sobie tak grzecznie mówisz, no bo mnie chcą wyrzucić ze szkoły, mnie i mamę.
No ja ci mówię normalnie, no co, cóż mam tutaj?
Normalnie, puenta fajna. Zamiast być skruszony, to ty mi tłumaczysz tak, człowieku, ty już powinieneś panią y, błagać o to, żeby cię zostawiła w szkole.
Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze jest taka, jeszcze jest taka szansa.
Panią dyrektor. No. No fajnie, petardy do szkoły. Kosz podpalony.
Słuchaj, jeszcze, jeszcze jest taka szansa, że nas nie wyrzucą, w sensie, że nie będziemy w papierach, tylko oddadzą nam papiery, tak jakbyśmy się przenieśli normalnie.
A nie, masz wszystko zrobić, żeby zostać w szkole.
No.
A jak cię wyrzucą z tej szkoły, to konsekwencje poniesiesz i to ostre. Będzie zakaz yy, spotykania się z Nikolą.
Tak.
I zobaczycie się tylko w wakacje, jeżeli cię ze szkoły wyrzucą.
Już się natrudziłaś mówieniem? Już? No już nie mogę na ciebie patrzeć, mamusiu. Co?
Masz... Ale co taki śmieszny, cieszysz się.
Nie, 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 nie. Odwróć się. Odwróć się.
Mikołaj, ale to prawda czy nieprawda?
Słuchaj, naprawdę. Tylko chciałem mieć twoją reakcję. <laughs> That was prank.
To jest prawda czy to jest nieprawda? Bo, już, bo naprawdę do mnie pani dzwoniła.
Tak.
No naprawdę.
Ale o co?
No to ty mi powiedz, teraz ty mi mówisz, że to jest prawda?
Przypał. No, bo wiesz co, to jest prank! To jest prank, Agnes!
Już się odzwyczaiłam.
Piąteczka, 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 piąteczka!
Wróciło znowu.
Jak się czujesz z tym, że zostaję wyrzucony ze szkoły?
Bardzo źle.
Tak?
Tak.
Wow, widzowie, a wy jak się czujecie z tym, że zostaję wyrzucony ze szkoły? Jak widać, mamusia lekko poddenerwowana.
Dajcie już mu zrobić te fioletowe włosy, może się uspokoi.
O, mama dobrze mówi, zostawcie subskrypcję na tym kanale, pięćset tysięcy. Fiole, fiole, fioletowy VanDal, fioletowy debil.
Zróbcie to dla mnie, żeby on miał fioletowe włosy.
Dobra, mordy, jak widzieliście, prank myślę, że się udał, mamo, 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 mamo.
Udał się, dawno nie było.
Dobra, no właśnie, dawno nie było, dlatego to też mnie skusiło, żeby zrobić coś fajnego. Bo tak to byś nie uwierzyła pewnie, gdyby nie ten jakiś miesiąc przerwy. Ostatnio też trochę lipa z regularnością filmów była, ale to nieważne, słuchajcie, <laughs> jeżeli film wam się spodobał, Mamusiu, w ogóle co powiesz, co powiesz o, co powiesz o tym filmie? Przestraszyłaś się przez chwilę, nie?
No przestraszyłam się.
No wiem, mamusiu, że się przestraszyłaś, ale...
Ale dajcie mu zrobić już te fioletowe włosy, będę miała go z głowy.
Ale mamo, nie, nie możesz tak prosić o subskrypcję. Jeżeli chcecie, to sami zasubskrybujcie.
Nie proszę, tylko mówię.
No chcesz, żebym wyglądał jak głupek już, tak?
Nie.
Wiem, ja już cię przejrzałem. <laughs> Dobra, kochani, zostawcie łapkę, jeżeli film wam się spodobał, albo łapkę w dół, jeżeli film wam się nie spodobał. Mamusia, mamusia to już chyba ucieka. <laughs> No dobra, nie będę wam przedłużał. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Zostawcie komentarz, jeżeli chcecie jakiegoś pranka. Możecie napisać jeszcze jakiś pomysł od siebie w ogóle na jakiegoś pranka lub odcinek, jaki byście chcieli zobaczyć na moim... Yy, <laughs> napiszcie i te najbardziej lajkowane pewnie pojawią się na kanale. I co? Dzięki wam, że byliście. Trzymajcie się. Piona! Puu!